No i siemanko, witam Was w tą piękną deszczową pogodę. Eee, jak obiecałem, coś Wam opowiem o tej łyżce. Dzisiaj tutaj jeżdżę zestawem M sto pięćdziesiąt z kosiarką Herdera M B K pięćset trzynaście. Ramię na teleskopie, wysuwane, osiem i pół metra zasięgu. Dobra, i teraz tak, podchodzę do łyżki i akurat jestem w trakcie smarowania, więc pokażę Wam, gdzie tutaj są elementy smarne w tej łyżce. Pierwszy, zaraz przy silniku, jest tutaj. Tutaj wiadomo, od stabilizatora, yy, tam z tej strony na stworzniu i tutaj z tej strony, tutaj za tą czerwoną osłonką też jest kalamitka do smarowania. Tutaj jest też bardzo ważne, ważne miejsce do smarowania. Tutaj nabijamy smaru, odkręcamy tą śrubkę, żeby woda, która tam się mogła dostać, żeby wyszła. Nabijamy to do pełna smarem. I teraz kwestia, tutaj musimy uważać, żeby to uszczelnienie się nie rozleciało, bo będą się wszystkie brudy tam dostawać i naprawdę chwila, moment i cały napęd nam wysiądzie. Yy, chociaż wiadomo, że po jakimś czasie i tak siądzie, i tak, ale żeby przedłużyć żywotność, zwracajmy na to uwagę. Tutaj jest na tym jest taka yy, osłonka montowana, tutaj kość dystansowa, osłonka, a dla ułatwienia, żeby lepiej było smarować, to, to ja sobie akurat to odkręcam. I też właśnie zwracajmy uwagę, bo tutaj te śrubki się potrafią luzować. Też tutaj od całego napędu te osiem śrubek też się potrafi luzować. Na to też trzeba zwracać uwagę. I teraz tak, dociski są tutaj i ten docisk powinien naciskać siłą dwanaście i pół kilograma na, na kosę. To tutaj w zestawie do, do, do każdej łyżki jest właśnie taka waga. Eee, łapie się tutaj w tym miejscu haczyk, podciąga i dwanaście i pół kilograma powinno wynosić nacisk na kosę. A jak to przestawić? A ustawia się tutaj właśnie tą śrubeczką, dokręcając ją, ją zwiększamy nacisk, odkręcając zmniejszamy. No to takie proste, logiczne. I teraz też Ja mam akurat dodatkową kosę, w razie by mi się ta uszkodziła, no to, to sobie zmieniam. A teraz pokażę Wam, jak to fajnie jest tu skonstruowane do wyjęcia kosy. Żeby wyjąć kosę, trzeba podnieść tutaj te dociski. Tutaj są takie specjalne mm, pręciki, które podnoszą to. O, widzicie, kosa już jest wypięta. I teraz tak, odkręcamy te osiem śrubek. Wszystkie właśnie podnosimy w ten sposób. Wyciągamy kosę i wsuwamy nową. Przykręcamy i tyle. A tak wygląda tutaj dodatkowa kosa już zakuwana przez nas. Na, tutaj na śrubkonity, ale pod napędem muszą być zwykłe nity, ponieważ tutaj napęd jest przykręcany do tej listwy i tutaj musi być akurat e, gładka płaszczyzna, więc to musi być już zrobione na normalne nity, bo te e, śrubkonity tutaj nie podejdą. To jest zrobione na oryginalnych herderowskich nożykach, ale też można zastosować, aczkolwiek to jest trochę słabsze rozwiązanie. To są stalki bodajże od y, kosy John Deere'a. Pasują idealnie na otwory. Jako tutaj te mm, poza napędem y, mogą, można je stosować. Ale są troszkę, no, są o wiele, wiele tańsze, ale też i słabsze. Także te są z lepszej stali po prostu wykonane, są grubsze. Nożyki widać. Tutaj te stalki od, od to prawdopodobnie, już nie jestem pewny teraz do końca, ale to były od John Deere'a chyba dobierane. Są cieńsze. No i nie wszędzie. Tak, jako prowadzące, no niestety muszą być z takimi grzybkami, no to tamte już się nie nadadzą, trzeba prowadzące mieć w oryginale. No i też tutaj, jak są właśnie te mocowania, no to one mają tam w sobie takie specjalne otwory. Będzie widać? O, będzie widać. Mają takie po cztery otwory na sobie, te tego nie mają i w miejscu, gdzie jest właśnie mocowany napęd, te żyletki też już nie podejdą. To tak. Tutaj też można zamiast tego stabilizatora zamontować sobie siłownik, ale tu zbyt dużego ruchu nie ma, widzicie, nie? Trzeba by tutaj przerabiać ten cały, całą wieżyczkę, żeby był taki większy ruch jak na łyżce skarpowej, ale myślę, że to jest niepotrzebne.
Hmm, co tam? Powiedziałem wam chyba tutaj w miarę wszystko. A no, kosa się ostrzy o bagnety, bagnety się ostrzą o kosę. Tak to wygląda. Tutaj napęd hydrauliczny. Yy. Bagnety są potrójne i podwójne. Są, na jednych są trzy zęby, na drugich dwa. Yy, co tu jeszcze? A, no na co musimy zwracać uwagę, no żeby, bo to się nieraz zdarzy, że zeskoczy, nie? Tak jak tutaj jest na przykład uszkodzony już. No i zes-, zeskoczy, to trzeba wyjść i założyć, bo ta kosa później nie chodzi w swoim miejscu, gdzie powinna i się zużywa bez potrzeby, że tak powiem. Eee, no i też tak, tutaj trzeba zwracać uwagę na te śrubki, one potrafią, e, potrafią się poluzować po jakimś czasie uży-, używania. No i też właśnie ta osłonka tutaj też ona potrafi się odkręcić, poluzować. Też na to trzeba zwracać uwagę. No, ta łyżka jest około, zrobiła sto pięćdziesiąt kilometrów. Już oczywiście jest kosa. W tamtym roku już była zakuwana. Teraz była zakładana na początek sezonu nowa. To jest trzecia kosa na niej bodajże. Jeżeli jest o błotko, jest ten, to te kosy się nie zużywają tak szybko. Gorzej jak się pracuje w takim suchym terenie, no to wtedy, wtedy, wtedy to się zużywa dużo szybciej. Dobra, ja sobie kończę tu smarowanie, bo pada. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko. Jak coś, to tam pytajcie w komentarzach. Postaram się dopisać albo później dogram jeszcze hmm, materiał inny. No i też e, jak będę już na bazie, to pokażę tutaj ten napęd, jak on wygląda w częściach pierwszych, bo e, rozebrany na, na, na każdą śrubkę, bo też gdzieś taki napęd mamy rozebrany, bo to od czasu do czasu no niestety trzeba wymienić. Pokażę Wam właśnie, jak to wygląda tam w środku. Też mamy od tego katalogi, od tych łyżek. Także już jak Wam mówię jakieś wartości teraz, to wedle katalogu. Także jak ktoś tam ma inne teorie, to nie. Tutaj dwanaście i pół kilograma to jest katalogowa, książkowa, książkowy nacisk. Dobra. Składam to i dogram Wam w trakcie pracy. Wam jeszcze poopowiadam coś też na temat całego zestawu. Dobra. No i dobra. Ja już tutaj w środku, niestety dzisiaj bardzo pada deszcz, także pewnie zaraz Wam będzie tutaj rozmazywało obraz.
No to mniej więcej tak wygląda. Jeszcze hydraulikę mam nierozgrzaną do końca, dobrze. Więc to troszeczkę tak kwadratowo idzie. Zresztą wiadomo, jak w każdym urządzeniu, które jest napędzane hydraulicznie, dopóki hydraulika się nie wygrzeje, to to wszystko tak chodzi troszeczkę kwadratowo. Eee, dobra, co tu więcej? Łyżka ma szerokość dwa i pół metra, bo w tego nie mówiłem. Eee, można by zastosować i się pokusić tutaj o szerszą łyżkę, bo akurat ten ciągnik, on ma dosyć sporą masę własną, bo tutaj mamy prawie czternaście ton masy własnej e, tej maszyny, więc on tu śmiało by sobie z tym radził. Ale że my bardzo, bardzo dużo jeździmy po Warszawie, po wąskich uliczkach yy, i no nie za każdym, no po prostu robimy odcinek, na przykład tak jak tu teraz robię odcinki po dwieście trzysta metrów i później muszę jechać i objeżdżać, nie? No to dlatego stosujemy dwa i pół metra łyżeczkę, żeby e, mieściła nam się w obrysie ciągnika, żeby było z tym wygodnie przejeżdżać, żeby nie trzeba było e, tego odczepiać. A też jest plus tego taki, że no nie przeciążamy tego ramienia, bo można by to zapiąć trzy i pół metra i trzy i pół metrową też by, też by sobie e, ta maszyna śmiało z tym radziła. A ale e, są tego minusy, takie jak, jak transport. Trzeba by za każdym razem tą łyżkę przewozić, bo już z taką trzy i pół metrową łyżką po Warszawie by sobie nie pohulał. E, to tak, e, jeśli chodzi o, o wygodę pracy. E, taką dwu i pół metrową łyżką e, też można zrobić fajne wyniki. Na takim trochę dłuższym dniu niż normalnie jestem w stanie e, na normalnej rzece, tylko nie na tym ciągniku, na tym swoim e, podbiłem pod cztery kilometry, a tak standardowo w okolicach dwóch i pół kilometra średnio można przyjąć e, średnio można przyjąć takie wyniki. Nieraz jest ciężko zrobić kilometr, bo jest dużo przejazdów, bo jest faszyna yy, w spodzie, bo są jakieś kamienie, awarie i nieraz naprawdę ciężko jest kilometr udłubać. Ale jak nieraz podpasuje fajnie rzeka, to trzy kilometry sobie lecisz śmiało, bez żadnych tam problemów. Wiadomo, to zaraz będą znawcy tematu się udzielać w tym. Ja tam nie muszę nikomu się tłumaczyć, ile No i ogólnie no to, co ja wam tutaj teraz mówię, to jest, to nie, nie, to wynika tylko i wyłącznie z mojego doświadczenia, bo w czasach, gdy my tutaj zaczynaliśmy z tymi maszynami na YouTubie czy na TikToku, w ogóle TikTok to jeszcze był wtedy mało, mało znany, nie było nigdzie można podejrzeć na polskich stronach takich maszyn, a jeśli już ktoś miał, no to nikt w ogóle, nawet do tej pory nikt nie chce się podzielić swoimi, swoimi e, doświadczeniami z tymi maszynami. Każdy tam gdzieś tam coś tam pokaże zdjęcie i się mądrzy w komentarzach, ale nikt, tak jak ja tutaj, nie chce podpowiedzieć nikomu. Wiem, jak mi było ciężko zaczynać e, z tymi maszynami, gdzie wszystkiego, wszystko, co przy nich robiłem, to była metoda prób i błędów. No ale tam do jakiegoś tam doświadczenia doszłem, coś tam potrafię, więc coś tam mogę wam tutaj właśnie opowiedzieć. Nie wszystko jeszcze o nich wiem, bo wiadomo, człowiek się uczy całe życie, ale tak to mniej więcej wygląda. Dobra, nie będziemy tutaj zajmować czasu na jakieś banialuki. Pokażę wam sterowanie. Sterowanie mam tutaj w ten sposób zrobione. O, w ten sposób pracuję sobie. Widać, widać. Patrzę na łyżkę i na telefon, to, to może trochę to kwadratowo wyglądać, nie? O, tak, cyk i jazda dalej, nie? Wiadomo, tam jak się człowiek patrzy tu i tu. Pyk, pyk. Mam nadzieję, że widać. I teraz tak. Ja w tym ciągniku oczywiście nie mam dodatkowego takiego przycisku do jazdy. Tutaj, tutaj mam przycisk, to jest do załączania. Jeżdżę tutaj na sprzęgle akurat. Yy, bo mi jest tak wygodniej i ja sobie tak jeżdżę. O. Mówię, co to się dzieje, a tu wysuw się e, wysuwa. E, teleskop, a tu gajga mi zasłoniła. Dobra, wracając. Jeżdżę tutaj na sprzęgle, w tym ciągniku nie mamy podłączonego dodatkowego właśnie przycisku od jazdy. W tym moim M sto siedemdziesiąt tam jest taki. W M C z tej sześćdziesiąt osiem trzydzieści, oj, w M C w sześćdziesiąt osiem trzydzieści Premium, w tym co teraz jeździ usterka z normalnym ramieniem, tam, tam jest fajny, fajnie to zrobione, bo tam mm, nawet rewersu nie trzeba włączać, tam są dwa przyciski, jeździ ciągnik do tyłu lub do, do przodu.
Takie właśnie o przyciski jak te. I tam tylko przyciska się ten przycisk, ciągnik rusza, puszcza się, ciągnik staje. Tutaj jest trochę mniej wygodne, no jeszcze nie zdążyliśmy go doposażyć w to. Przyjechał taki, więc takim teraz sobie działam. Ogólnie no to on pewnie z łyżką będzie bardzo rzadko pracował, bo z łyżką najczęściej pracuję tutaj ja, no i, i teraz też usterka już zaczął też trochę pracować, także yy, tak, yy, sterowanie. Tutaj jest yy, obsługa, yy, ale to już jest obsługa do, yy, tak, do yy, głowicy. Yy, tutaj mamy pływającą głowicę, tutaj pływające ramię, yy, ustawiane dociski na potencjometrze. Yy, ta kosiarka też chodziła z dmuchawą i z przyczepą, yy, z przyczepą zbierającą. Yy, także też ma tutaj dodatkowe opcje do tego, ale my, my tutaj w Polsce tego nie stosujemy. My tylko łyżka, głowica kosząca i wielopiły do obcinania krzaków. Gdzieś tam są filmiki u mnie na TikToku z obcinania. Jak będę obcinał teraz gdzieś, to na pewno też nagram coś właśnie o tych wielopiłach. Te wielopiły to tam, jak widzieliście na TikToku, to, to praktycznie moja konstrukcja, bo kupiliśmy gotowe, ale ja to wszystko poprzerabiałem pod siebie, tak jak mi tutaj pasuje. A tutaj ogólnie tu z tyłu jest całe serce, tutaj są rozdzielacze, zbiornik na olej, ale to tam wam pokażę w innym materiale. Ciągników John Deere'ów mamy w tej chwili osiem sztuk. New Holland jest dziewiąty. Że tak powiem, rodzina jelonków się ciągle rozrasta. Yy, jakie modele mamy, wam powiem, a o każdym ciągniku gdzieś tam w kolejnych materiałach wam będę opowiadał, coś tam będę wam yy, mówił. O, tutaj teraz mi od ośki błąd wyrzuca i od D P F u zaczął się wypalać. Tak. E, dobra, co tam, co tam? E, a, jakie mamy modele? Zacznę od tych największych, czyli moja M eczka M sto siedemdziesiąt, później ta M eczka M sto pięćdziesiąt, później sześćdziesiąt o, e, sześćdziesiąt osiem trzydzieści Premium, też z wysięgiem. To są trzy maszyny, które u nas z wysięgami chodzą. Później sześćdziesiąt osiem trzydzieści Comfort, no od Łukasza. E, sześćdziesiąt sześć trzydzieści Premium.
To też z tylno-boczną lata. sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści premium, też z tylno-boczną. sześćdziesiąt osiem dziesięć to jest właśnie w trakcie remontu. Stary, poczciwy blaszaczek, naprawdę ciągniki, które, które robiły robotę, robią robotę do dnia dzisiejszego i, i, i są najmniej awaryjne, bo te czym nowsze, tym więcej awarii. No i sześćdziesiąt sześć zero zero, no to jest ciągnik, który ma około dwudziestu tysięcy godzin i w tamten ciągnik było naprawdę najmniej włożone, najmniej napraw. Można powiedzieć, że ciągnik był bezobsługowy do tej pory. No i jest, bo on dalej jeździ, tylko tam klimki nie ma. Wiadomo, dzisiaj operatorzy no już nie chcą na takich starszych maszynach jeździć. Więc on, on tam, no on cały czas ogólnie pracuje, ale wiadomo, rzadziej troszeczkę teraz niż, niż kiedyś. Yy, I chyba wymieniłem wszystkie. sześćdziesiąt pięć dwadzieścia też mieliśmy. No, on właśnie aktualnie przeszedł do innej firmy. Mieliśmy wcześniej New Hollandy, ale z ramieniami nie wytrzymywały z tych, tych godzin, które my pracujemy, bo te ciągniki robią dwa, dwa i pół tysiąca godzin w sezonie, także ja jestem nieraz, nieraz troszeczkę więcej wykręcę w sezonie. Także maszyny nie stoją. W tej chwili ten ma ponad dziesięć tysięcy godzin. Naj, naj, najmłodszy, że tak powiem, z godzinami. To jest chyba ten od Łukasza, ma coś w tej, w tej chwili w granicach siedmiu tysięcy godzin. Najwięcej ma właśnie sześćdziesiąt sześć, on ma tam w granicach dwudziestu tysięcy godzin. sześćdziesiąt osiem trzydzieści premium, no to teraz była wymiana turbiny przy szesnastu tysiącach godzin. Mm, ogólnie tak, a pytaliście o sprzęgła, czy padają, czy ten, yy, nie. Jeszcze, jeszcze w żadnym z John Deere'ów nie robiliśmy nigdy sprzęgła. U nas sprzęgło jeszcze nigdy nie było robione, więc... A po kilka tysięcy godzin u nas te maszyny przepracy-, przepracowały, więc myślę, że sprzęgła mają wytrzymałe tutaj akurat. No a tam podkowa na szczęście znaleziona. No i dobra, bo będzie za długo, za nudno i, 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 i. Myślę, że tam to, co miałem opisać, to opisałem. Mam nadzieję, że się podobało. No i w kolejnych materiałach na pewno kolejne maszyny będę opisywał i coś tam więcej będę gadał. A teraz nie marnuję czasu. Muszę teraz nadrobić to, co nagrywałem. A, no i mam zamiar nagrywać tak jak właśnie teraz. E, prosto z ręki. Nie będę nic tutaj sklejał, nic cudował. E, tak jak to nagram. Tak jak Będziecie mieli jeden do jednego, nic nie będę tutaj ubierał i cudował, tak jak to robią inni youtuberzy. Pokazują tylko te lepsze momenty, a ja tutaj mam zamiar pokazać wszystko tak, jak jest z ręki, tak jak mi to wyjdzie, tak wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do subskrypcji tutaj na YouTubie. Ci, którzy nie znają mnie tam na TikToku, to też mogą na TikToka wskoczyć. Tam mam dosyć sporą widownię, że tak powiem. No i tam to wiadomo, wrzucam codziennie coś, jakieś krótkie filmiki z pracy, czasami z naszych wygłupów. Także to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że komuś pomogę, bo głównie w zamyśle tego mojego konta jest właśnie to, żeby pomóc takim osobom, które zaczynają, czy nawet pracują, a nie mają się kogo poradzić, a dzisiaj, w dzisiejszych czasach to każdy by każdego zjadł, a ręki pomocnej nikt nikomu by nie, po, nie podał. Więc mam nadzieję, że komuś pomogłem tym, co pokazałem. Jeżeli coś tam jeszcze nie dopowiedziałem, a o ile będę na ten temat coś wiedział, to piszcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć. Także do zobaczyska, trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam ładnej pogody, bo dzisiaj u nas deszczowo.